Co dalej z grami i serialem The Last of Us? Plany Naughty Dog na najbliższe lata. Przy obecnie trwającej emisji drugiego sezonu The Last of Us twórcy zdradzili nam plany na przyszłość, które obejmują jeszcze minimum dwa sezony. Trzeci, który ma się głównie skupić na postaci Abby granej przez Kaitlyn Dever, i czwarty, który jest potrzebny, by opowiedzieć całą historię z drugiej części gry. A gry The Last of Us trzy, tak jak mówiłem wam wielokrotnie, nie ujrzymy w nadchodzącym czasie, bo Naughty Dog pracuje aktualnie nad dwoma nowymi franczyzami, Science Fiction Intergalactic i drugim jeszcze niezdradzonym nam projektem. A twórca gier Neil Druckmann podtrzymuje narrację, że dopełnienie trylogii może kiedyś ujrzymy, lecz nie jest to gwarantowane, bo potrzebują mieć naprawdę świetną historię, by zdecydować się na taki ruch. Co o tym sądzicie?